kłopot, tak? Bo w czym rzecz? No, że panele są robione na tej zasadach dobrowolności. Z jednej strony to jest wszystko bardzo dobrze, tak? Że my się umawiamy na pewne rzeczy i że jest taka dżentelmeńska umowa. Z drugiej jednak strony nie ma tego przełożenia prawnego, że na przykład prezydent nie wdrożył rekomendacji, więc po prostu jest zwolniony z urzędu, z automatu, tak? Na przykład tak mogłoby być. Lub że jest panel właśnie ten specjalny taki senat obywatelski, który przygląda się temu, jak to funkcjonuje i może interweniować, tak? No i teraz to już też jest do zastanowienia się, w jaki sposób może interweniować i tak dalej, ale co jest łatwe do zrobienia? No, w sytuacjach, kiedy wdrażanie rekomendacji oznacza na przykład zmianę ustawy, tak? No to to jest proste, bo to wyzwaniami są te praktyczne rzeczy, tak? Że trzeba coś właśnie czy wybudować, czy jakiś program przeprowadzić i tak dalej, kiedy trzeba rzeczywiście się narobić, że tak powiem. No, ale z drugiej strony, no, to nie są trudne rzeczy, po prostu. No więc najważniejsza jest wola polityczna. I to było w Gdańsku, to było widać przy tym pierwszym panelu obywatelskim, kiedy prezydent osobiście nadzorował, przepytywał urzędników, byłem na takim spotkaniu zamkniętym w urzędzie. Wola polityczna była. Tak i to szło.
Wiemy, że z tą wolą polityczną różnie bywa. Tak sobie myślę, jak tego słucham, czy takie panele obywatelskie nie potrzebowały takiego, wiesz, legislacyjnego wsparcia, że gdzieś tam wpisujemy w konstytucję czy w prawo, że to jest wiążące i że to nie zależy od woli politycznej jednego czy dwóch ludzi czy kadencji, tylko że jeżeli obywatele i obywatelki są już po dwumiesięcznych konsultacjach, są wybrani prawidłowo i tak dalej i konsultują, no to jakby ryczałtem jest ta wola polityczna to po prostu przyklepuje, tak jak mówiłaś o prezydencie Adamowiczu, i już nie dyskutujemy, no bo wtedy trochę ten znowu może być taki efekt, że cały ten wysiłek i zapał i motywacja idzie w piach.
Pewnie, że tak, tak jest prościej. No tak.
No bo tak samo jest przecież z wyborami. No jak już wybierzemy i wybory są potwierdzone, to jakby nikt z tym nie dyskutuje.
Dokładnie tak jest. Tylko że wybieramy polityków i to jest coś, co oni chcą. Chcą być wybrani, więc są bardzo zadowoleni, że są wybrani. A tutaj być może jest rekomendacja, z którą ktoś w urzędzie się nie zgadza. I tak na przykład było w Gdańsku, tak, że na przykład były kwestie związane z paleniem węglem w piecach i ze strony tam osoby w urzędzie, która się tą kwestią zajmowała, no był absolutnie przeciw, otwarcie przeciw, a mieszkańcy powiedzieli, ale my chcemy czegoś innego. I co w takiej sytuacji? No sytuacja jest prosta, tak, że albo pan leci, albo no musi tak być. No jeżeli prezydent nie tupnie nogą po prostu, to rekomendacja leży. No i leży. <laughs> Także, więc cały ten system oczywiście on jest do usprawnienia, tak? I można właśnie zrobić te kolejne kroki odnośnie wdrażania. No ale tak samo jest też z referendami, tak? Że to nie jest powiedziane, że referendum jest wiążące, tak? Od strony prawnej, no ale nie ma tam jakichś terminów na wdrażanie tego wszystkiego i tak dalej, więc też politycy mogliby to próbować odejść. Więc tak mówiąc wprost, na dzisiaj jesteśmy na pewno na takim etapie, gdzie panele obywatelskie dopiero zaczynają być rozpoznawane jako taki sposób na podejmowanie demokratycznych decyzji. Oczywiście Byłoby super, gdyby można było ująć je czy w ustawie, na dobrą sprawę być może też w konstytucji, ale myślę, że to będzie możliwe dopiero wtedy, kiedy dla ludzi będą one czymś normalnym, że będą uznane po prostu za sposób, w jaki podejmujemy decyzje, że jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Mam wrażenie po prostu, że dzisiaj to jest za szybko. Plus jeszcze też jest ważne, żebyśmy mieli jak najwięcej doświadczenia, wypracowali najlepsze sposoby, standardy na to. One zresztą są już i teraz całkiem niezłe. No na poziomie ogólnopolskim jeszcze żeśmy u nas niczego, na ogólnokrajowym nie robiliśmy niczego w Polsce. No te doświadczenia są już na przykład w Irlandii czy we Francji. I to nie jest aż taka duża różnica, tak? No proces się niewiele różni, tak naprawdę główna różnica dotyczy tego, że ludzie muszą przyjechać i wtedy się robi już weekendami, tak? Bo opłaca się przyjechać raz na miesiąc na weekend niż tylko na sobotę, tak? Czyli lepiej jest na przykład w piątek jakaś tam drobna część wieczorem, cała sobota i po prostu niedziela do 12:30 czy coś takiego, a potem ludzie wracają już do domu.
Czyli powinniśmy też zachęcić wszystkich, że jeżeli chcą zorganizować, żeby był wysyp takich paneli, że jeżeli chcą je zorganizować, im więcej, tym lepiej, żebyśmy byli takim wielkim lobby <laughs> na rzecz paneli.
Tak. I to jest zdecydowanie też jakby nasz pomysł na to, jak to promować, jak to upowszechniać. No, na pewno na poziomie lokalnym to idzie, tak? W sensie, że zarówno Urząd Miasta, czy zarówno organizacje pozarządowe, aktywiści dostrzegają zalety paneli. One są ewidentne, tak? Że mamy tą grupę losowo wyłonionych mieszkańców, która jest niezależna, która myśli w sposób właśnie inny niż politycy, w sensie nie w kategoriach, że za chwilę idą wybory i muszę coś tam opowiadać, jakieś dziwne ruchy robić, bo to mnie nie dotyczy. Ja nie staram się o reelekcję, tak? Nie staram się o pieniądze na kampanię wyborczą, o głosy kogoś tam. Nie muszę antagonizować różnych grup, napuszczać jednych na drugich, żeby zyskać elektorat. Po prostu nie istnieje mechanizm. I wracając tutaj właśnie jeszcze do pierwszego pytania, co jest nie tak z demokracją w Polsce? Wybory. No, podstawowym problemem demokracji są wybory. Cały mechanizm i wszystko, co jest z tym związane.
A powiesz jeszcze nam, Marcin, żeby powiedzieć a propos tych panelach, które się udały, co dobrego, co ciekawego na świecie z kolei udało się przepracować panelami. Mówiłeś o tej aborcji w Irlandii, ale na pewno jest więcej jeszcze takich tematów.
Ja myślę, że to jest w ogóle najlepszy przykład ze względu na to, że panel obywatelski w Irlandii po około 6 miesiącach właśnie spotkań, słuchania opinii z różnych stron, bo to jest zarówno od lekarzy, poprzez etyków, organizacje pozarządowe, od episkopatu, poprzez organizacje kobiece, żeby wszystkich stron rzeczywiście głosy wysłuchać. No, doszedł do wniosku, że należy zmienić konstytucję Irlandii. Tam było coś takiego, co się nazywa ósmą poprawką do konstytucji, która wprowadzała bardziej restrykcyjne przepisy związane z aborcją. No i to miało ogromne konsekwencje przez następne kilkadziesiąt lat. I też było wiadomo, że Stanowisko społeczeństwa w kwestii aborcji się zmieniało. Ludzie chcieli, żeby to było bardziej otwarte, żeby aborcja była dostępna, ale politycy się obawiali tego ruchu po prostu. Więc i tu wchodzi idealnie panel, że wcześniej jeszcze właśnie, no to też jest kolejny sukces Irlandii, wcześniej zostało zorganizowane coś takiego, co się nazywało konwencją konstytucyjną. To nie był panel w takim pełnym sensie tego słowa, bo chodziło o to, żeby zaangażować najpierw polityków, więc dano im 1/3 miejsc, tak? A 2/3 to byli właśnie ci losowo wyłonieni mieszkańcy. I od strony jakby metodologicznej włączenie polityków jest błędem, ale od strony strategicznej, w sensie takiej popularyzacji tego narzędzia demokratycznego u polityków, no to był dobry krok, tak? Czyli oni mieli po prostu doświadczenie takie ze środka, wiedzieli, że to jest fajne, no i jak w końcu przyszło ta do rozstrzygnięcia, no to co robimy z tą aborcją, to powiedzieli, to weźmy panel. A efektem i rekomendacją tej pierwszej konwencji konstytucyjnej, rekomendacją tego całego procesu było wprowadzenie równości małżeńskiej. I w związku z tym, że w Irlandii akurat jest odwrotnie niż w Polsce, w Irlandii do zmiany konstytucji potrzebne jest referendum, w Polsce nie, w Polsce nie można zmienić konstytucji przez referendum, a tam akurat tylko i wyłącznie. Odbyło się referendum w sprawie równości małżeńskiej i równość małżeńska jest. I teraz tak samo było w kwestii aborcji, że panel zarekomendował legalność aborcji do 12 tygodnia, tak samo jak jest, zdaje się, w Wielkiej Brytanii. No ale też potem powstał specjalny zespół parlamentarny, który przygotował takie przełożenie rekomendacji na prawo, też jakby przyglądali się temu wszystkiemu raz jeszcze. I co było bardzo fajne, że kiedy stwierdzili, dobra, no to robimy referendum, tak? No taka była rekomendacja panelu, dajmy to na referendum. I był od razu przygotowany projekt zmian w prawie. Można było zobaczyć, że jeżeli mieszkańcy, obywatele i obywatelki Irlandii stwierdzą, zmieniamy konstytucję w tej kwestii, to wejdzie dokładnie to, to, to i to. Tak, był po prostu gotowe przepisy. I było wiadomo, że to głosowanie w tej sprawie oznacza legalność aborcji do 12 tygodnia. No i przyszedł dzień głosowania, przyszły wyniki i okazało się, że zdecydowaną większością, wydaje się, że to było ponad 60%, to było jakieś takie klarowne i bo część ludzi w Irlandii się bała, że będzie 51-49 i że to zawiśnie po prostu tak po środku na podzielonym społeczeństwie. Okazało się, że nie, że to było tak klarowne zwycięstwo, że nie było kontestowane, więc i konstytucja została zmieniona. Także też no, to jest ten sukces w sensie, dlaczego właśnie, bo proces zorganizować sam proces panelu obywatelskiego to jest jakby jedno, tak, że to zdecydowanie potrafimy, wiemy jak to zrobić, ale tutaj była ta wola polityczna, żeby to pociągnąć dalej, tak? I też dzięki temu, że ostateczne wdrażanie tej woli politycznej odbywało się przez referendum, czyli przez udział społeczeństwa, zostało to, że tak powiem, zatwierdzone. I podobnie ma być, znaczy podobnie, no nieco We Francji teraz, kiedy zakończy się cały panel klimatyczny, rekomendacje mają w formie bez filtra, to się tak nazywa, w sensie nieprzefiltrowane, mają trafić albo na referendum, albo do parlamentu przez głosowanie. To też nie wiem, czy to jest najlepsza, to jest dyskusyjne, tak? Czy mają być filtrowane, czy, znaczy na pewno powinno zostać, coś się powinno z nimi zadziać. I teraz jest pytanie co? Bo w mojej ocenie na poziomie lokalnym Urząd Miasta, na poziomie całego państwa to jest na przykład ministerstwo i tak dalej, powinno być stroną w tym całym procesie i zanim rekomendacje zostaną przyjęte przez panel, powinny być komentarze ze strony ministerstwa, tak, że na przykład to, to i to. No ale jeżeli panel pomimo tego nadal mówi, że idziemy w tą stronę i koniec, kropka, no to powinno być koniec i kropka, nie? Że tak ludzie chcieli, my to wdrażamy, tak powinno być.
To jest ciekawe, że takie panele pomogłyby po prostu politykom i polityczkom update'ować i aktualizować swoją wiedzę na temat społeczeństwa, bo dobrze wiemy, że wiele partii, zwłaszcza w naszym kraju, ma jakby jeden program od po prostu, nie wiem, 10 lat i to jest, i to trochę idzie, wiesz, takimi przekonaniami, przez to, że nie do końca schodzą do tych ludzi.
Też. Mhm. Tak. Albo, znaczy, bo to jest tak, że zrobienie badania opinii, co społeczeństwo sądzi w danej kwestii, jest bardzo proste. I ja myślę, że oczywiście partie to robią, tak? I w dowolnym temacie, gdyby tylko chcieli, to by to szybko, szybko stwierdzili. Tylko w grę wchodzą po prostu inne interesy, tak? Że no, według mnie klasycznym przykładem takiego bezpardonowego lobbingu, który ma miejsce w Sejmie, to jest prawo łowieckie, tak? Że mamy jakieś tam 0,5% w ogóle myśliwych w Polsce, a tu nagle przechodzą takie rzeczy przez Sejm, że w życiu by nie przeszły przez żaden panel, przez żadne referendum, bo po prostu jest silne lobby łowieckie w Sejmie, tak? No, że tam jest po prostu bardzo duża grupa myśliwych, zarówno posłowie, jak i posłanki zresztą też. Więc i to jest przykład tego, że ta demokracja przedstawicielska no po prostu kuleje i to strasznie kuleje. I na przykład gdyby politycy rzeczywiście no, wsłuchiwali się w to, co mówi społeczeństwo, no to co za problem przecież w kwestii aborcji? Wiadomo, jakie są wyniki badań, tak? Społeczeństwo jest za liberalizacją. I to nie jest tak, że oni nie wiedzą. Oni wiedzą, oni po prostu nie chcą. Bo ich skrawek elektoratu, te 20 jakieś tam procent, ten wycinek społeczeństwa mówi co innego. I ich interesuje to. Więc cały ten mechanizm, no bo przecież poprzednia kadencja PiSu to też było jakieś kuriozum tam. Przecież oni wygrali większością, nie pamiętam dokładnie, czy 36 czy 38%, tyle dostali poparcia.
Tak, 5,5 miliona, około 6 milionów ludzi na nich głosowało.
Tak, i to się przełożyło na ponad 50% mandatów, tak, ze względu na to, że był wysoki próg wyborczy i lewica nie weszła, tak, czyli głosy oddane na lewicę przełożyły się <laughs> na większość PiSu w parlamencie. No to jest po prostu, no to jest odjazd, tak, to jest w ogóle kompletne nieodzwierciedlenie tego, co społeczeństwo mówi, a potem są 4 lata, w ramach których nie można zrobić korekty, tak, tego.
To jest to.
Więc co tak naprawdę jest potrzebne, żeby w ramach tych 4 lat, kiedy trwa kadencja, w dowolnym momencie, kiedy tylko widzimy, że coś nie gra, tak, w polityce, że przechodzą jakieś dziwne ustawy, że po pierwsze społeczeństwo może powiedzieć, ok, to nam się nie podoba, robimy panel w tym konkretnie temacie i nasza decyzja jest, jakby nadpisuje to, co Sejm ustalił, tak? Ona jest wiążąca i ostateczna, jest rozstrzygająca, bo to jest bezpośredni udział społeczeństwa. Ten mechanizm, okej, teraz mamy Prawo i Sprawiedliwość przez ostatnie lata, no więc stopowałby Prawo i Sprawiedliwość, ale stopowałby też każdą inną partię, która w przyszłości będzie miała większość, czy każdą koalicję, przed robieniem czegoś, na co w społeczeństwie nie ma zgody. Potrzebujemy mechanizm, który po prostu pozwoli kontrolować na bieżąco przyjmowane ustawy i stanowione prawo. I w mojej ocenie to byłby panel obywatelski uruchamiany po zebraniu odpowiedniej liczby podpisów, powiedzmy 500 000 podpisów, tak? Ale nie tak jak jest teraz, że są zebrane podpisy, jeszcze Sejm się zastanowi i może to odrzucić. No to w ogóle nie do przyjęcia jest przecież. Powinno być tak, że 500 000 podpisów, koniec, kropka. I jest panel obywatelski, który jest wiążący. I kropka. I teraz jeżeli jest do tego drugi panel monitorujący, Sejm w przeciągu powiedzmy tam pół roku nie wdrożył przepisów, Sejm zostaje rozwiązany i do widzenia, są kolejne wybory. Tam się w ogóle bym nie szczypał z tym.
Ja totalnie, tak, chce mi się krzyczeć już.
Tak, wszystkie radykalne rozwiązania to pięta.
Nie, to nie są radykalne rozwiązania, to są zdroworozsądkowe rozwiązania. Chce mi się wziąć ten megafon, który mam pod ręką i zacząć krzyczeć. Tak, musimy dobijać do brzegu, ale Marcin, bo tutaj oczywiście polecamy wejść na stronę panelklimatyczny.pl, gdzie możecie, czy tak, na tą stronę, gdzie możecie znaleźć tak naprawdę przepis na panel obywatelski.
Tak, bo jest zarówno przewodnik, jak i też przygotowaliśmy takie modele, można zobaczyć jak na poziomie miasta, na poziomie państwa, czy na poziomie Unii Europejskiej zrobić, jak mógłby wyglądać panel obywatelski w kwestii ochrony klimatu. To żeśmy przygotowali.
Pięknie. Generalnie taki podręcznik młodego, niekoniecznie młodego, obywatela i obywatelki, jak sobie radzić w, nie wiem, w jakimś sensie kryzysie demokracji. Ale czy coś jeszcze mógłbyś polecić jako inspirację?
Tak, znaczy na pewno bym polecił to, co żeśmy przygotowali na stronie, to jest przewodnik dla aktywistów. To jest, jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, żeby zorganizować panel obywatelski w swoim mieście, to przygotowaliśmy krok po krok, jak zorganizować kampanię w tej kwestii. I ona jest akurat między innymi inspirowana doświadczeniami warszawskimi, więc jest po prostu, że tak powiem, pewne rzeczy są przećwiczone i w mojej ocenie to może być skuteczne, więc polecam ten przewodnik. Wiele rzeczy jest po angielsku po prostu na dzisiaj dostępnych.
Mhm. To my polecamy wszystkie <laughs> rekomendacje Marcina oczywiście i polecamy też warsztaty z dbania o siebie przy takim aktywistycznym wypaleniu, które też Marcin zawodowo prowadzi. No i nie wiem, no coś jeszcze chcemy